Widziałeś już tę herbatę, która magicznie redukuje stres w 5 minut? Stop! TikTok nie mówi ci całej prawdy. Herbatki z ashwagandą, melisą czy lawendą zalewają internet. Ale co naprawdę dzieje się z twoim mózgiem po ich wypiciu? Niektóre z tych ziół mogą zaburzać naturalną regulację układu nerwowego, szczególnie jeśli pijesz je regularnie, bez przerwy. Na przykład ashwagandha może wpływać na receptory GABA, ale też tłumić reakcję stresową, której twój mózg czasem potrzebuje, by działać. Zamiast szukać herbaty cudu, zrób jedną prostą rzecz. 3 minuty oddechu z wydłużonym wydechem. To realnie reguluje nerw błędny. Quick fix to pułapka. A twój mózg zasługuje na coś więcej. Zapisz, jeśli chcesz więcej takich trików, bez ściemy. Jeśli podobał ci się ten trik dla mózgu, zostaw serce, zasubskrybuj Psychomoc i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych neurociekawostek.